No. O!
Kto cię tym razem molestuje? No nie śmiej się! Pewnie znowu jakiś profil randkowy.
<laughs> No zgadłaś, no, Tomek.
Co tym razem?
Z Tindera.
Poznałem ją na Tinder.
Przyjęło się, że na przykład Tinder to jest portal, na którym się szuka osoby tylko i wyłącznie do popukania.
Ale co, myślisz, że nie ma tam innych ludzi, czy po prostu generalnie rejestruje się? Bo ja nie mam Tindera, nigdy nie miałam tak naprawdę, tylko słyszałam jakiś tam urban legend na temat tego, jaki to jest, więc jakby to jest trochę...
No trochę byłoby dziwnie, <laughs> gdybyś miała Tindera. Ja jestem romantykiem, romantyczką.
Romantyczką.
<laughs> Mam duszę romantyczną.
<laughs> Jestem romantykiem. I to widać od razu, kto ma w tym związku spodnie.
Jestem romantyczką, także generalnie wychodzę z takiego bardzo pewnie naiwnie romantycznego założenia, że da się na Tinderze, nawet na Tinderze, znaleźć osobę, która ewentualnie szuka czegoś więcej niż tylko jednorazowego pukania. Ale oczywiście na milion, na całe życie.
Ale to jest tak trochę jedna na milion. Ty jedna na milion na całe życie. Nie dobrze znamy utwór. <laughs> To nie świadczy o naszych gustach muzycznych. Najpierw te Dunio, a teraz w ogóle jakieś tam... Bo mi się też trochę tak wydaje, że my żyjemy trochę w takich czasach bardzo mocno mobilnych i my dużo siedzimy w telefonach, w kompach i tak dalej, więc może to poznawanie ludzi przez aplikacje i w ogóle przez Face'a, czy przez Twittera, czy przez... Dobra, może Snapa to nie, bo to nie jest dobry pomysł.
A nie, ze Snapa tak samo. Instagram, Snap, znam pary, które się poznały właśnie przez te aplikacje.
Przez Snapa?
Tak, oczywiście.
Serio? Ale tak inaczej niż zdjęciami swoich genitaliów, bo ja głównie <laughs> takie historie słyszę, więc jakby
Tak, inaczej. Jesteśmy nagle e-człowiekiem i w momencie, kiedy przychodzi do spotkania w tak zwanym life'ie, siadamy przed sobą i tak, no cześć, o, <laughs> kto tym razem?
nie wiadomo o czym gadać. O, znowu?
Że cześć, no i że no ten tego, fajnie było, to napiszę do ciebie później.
No właśnie, a potem piszesz z kimś i cały czas rozmowa się klei.
I się klei.
Aczkolwiek to też nie jest kwestia tych czasów teraz, bo ja pamiętam takie historie właśnie z czasów chociażby gadu gadu, czy założyłyśmy trochę tak, że na Tinderze ludzie siedzą i po to głównie, żeby wiesz, żeby gdzieś tam po to, żeby spotkać się w jednym wiadomym celu i raczej nie spotkasz tam wartościowych osób, ale z drugiej strony, kurczę, tak de facto jak poznasz kogoś w klubie, to też nie wiesz. Nigdy nie masz gwarancji tego, że ta osoba właśnie nie przyszła po to, żeby sobie kogoś wyrwać. I to nie chodzi o to, czy to jest facet, czy kobieta, bo to nie ma już znaczenia.
Dokładnie.
Stworzyło się takie założenie, że przez aplikację się szuka, poluje się na one night standa. W klubie ewentualnie też, natomiast jeżeli się poznamy, nie wiem, na romantycznym spacerze w lesie, bo on nagle...
No, ja sobie wyobrażam sytuację, jak ja idę w lesie, ktoś mnie zaczepia w lesie i to na pewno nie może być romantyczne.
No ale to jest też domena, ale to jest też domena naszych czasów.
A tak z drugiej strony, gdzie poznawać tych ludzi?
Zmieniają się miejsca, w których się poznamy. Kiedyś się poznawało w parkach, bo ludzie wychodzili do parków albo na prywatki i tak dalej.
No właśnie. Albo na prywatkach.
A teraz siedzą na siłowni, idą do kawiarni.
Uczelnia, praca. To są takie główne miejsca, gdzie kogoś poznajesz, że masz jakąś imprezę, ktoś przychodzi z kimś i coś tam, coś tam, albo jakaś taka domówka.
Uczelnia, praca. Tak. Tak.
Natomiast jakoś tak jedyny sposób, żeby wyjść poza takie grono w obecnych czasach, to chyba jest właśnie internet. No nie wiem, zaczepisz kogoś na fejsie, ktoś ci się spodoba, nie wiem, ktoś skomentuje.
Tylko zobacz, że to jest cały czas źle postrzegane. I teraz pytanie, dlaczego?
Wiesz co, bo to chyba zostało z tych takich dawnych czasów, gdzie ten internet to był taki, wiesz, magiczny, trochę taki zły las, za mgłą, tam nie wiadomo co jest.
Mit. Że ta mała dziewczynka jest tym grubym mężczyzną.
Tak, i w sumie i tak wiesz, nigdy nie wiesz, kto jest po drugiej stronie, więc jest za duży lęk i coś dalej źle kojarzy, że ktoś udaje. Znaczy dalej mamy to, dalej jest to takie przekonanie, to już w ogóle to dotyczy zupełnie czego innego, że jak jesteś w necie, to kogoś udajesz, a jak jesteś w realu, to nie. Przecież udawać można bez względu na to, czy piszesz na klawiaturze, czy mówisz do kogoś.
Dokładnie, bajera może być dokładnie tak samo przeprowadzona przed tobą, albo...
Chociaż mi się wydaje, że to z tą bajerą to chyba jednak one się trochę różnią. Trochę inaczej się pisze, a trochę inaczej się podrywa kogoś tak na żywca.
Łe, no to oczywiście, wiesz, tutaj emotki też chociażby grają dużą rolę, nie?
No bo raczej nie zrobisz tak.
Nawet taka sytuacja, że widzisz w klubie człowieka, nie wiesz, kim on jest, ale potem udaje ci się go bez problemu odnaleźć na fejsie i zagadać na fejsie.
Pomyśl sobie, co masz... No. No właśnie, bo znajdujesz go chociażby na stronie wydarzenia.
Tak.
Jest po prostu dużo prościej się z kimś kontaktować, bo na przykład, nie wiem, jak jesteś w klubie, to nie wiem, załóżmy w klubie, na koncercie, na jakimś wydarzeniu, to on może być ze swoimi znajomymi, czy ona może być ze znajomymi, a no bo jest w swojej paczce, no mało kto ma tak...
Tak. Tak. Ale nie podejdziesz w klubie się zapytać. No ale co z tego? No kij z tym. No przecież...
No ale mimo wszystko, ja bym się na przykład, ja bym miała opory przed podejściem do...
A ja bym podeszła.
No ale ty jesteś zupełnie inna, ty masz bardzo dużo bardziej ekspresyjną naturę. Ja jestem taka dosyć introwertyczna i w zasadzie boję się ludzi, więc jakby nie podeszłabym do takiego gościa. Prędzej bym się zdecydowała na napisanie do niego na fejsie, jeżeli w ogóle bym to zrobiła, bo pewnie zmiękłaby mi była w międzyczasie i <laughs> odpuściłabym temat.
No tak. Co ja zrobiłam teraz w Livigno? W Livigno jest tak, że tam jest 90% Polaków. I w restauracji stolik obok siedział bardzo ładny chłopak. <laughs> Tylko ja zapomniałam, że on może być Polakiem. <laughs> I do znajomych, którzy siedzieli razem ze mną, powiedziałam: Boże, jak ten chłopak ładnie się śmieje, jest tak przystojny. <laughs> On się odwrócił i powiedział: dziękuję. <laughs> Bądźcie odważni. Nie tylko internet. Podejdźcie na ulicy, powiedzcie, że jesteś ładna, jesteś fajny, ładnie się śmiejesz.
Tylko miejcie na sobie maskę, jakby wam ktoś chciał was uderzyć. Taka.
Albo rękawice bokserskie.
Tak. Jesteś ładny?
Dobra. <laughs> A jestem ciekawa, czy Wy używacie takich aplikacji jak Tinder, albo co o nich sądzicie, poznawania się przez internet. Ej, dobra, idę, bo się umówiłam z Filipem.
Który to teraz?
Z salsy.
O Jezu, jak analogowo.
<laughs> Dobra, spadam.
Okej. Okay, na razie.